Młodzieżowa Rada Miasta po raz drugi zdecydowała się zorganizować we współpracy z organizacjami pozarządowymi, ze szkołą Maraton Pisania Listów, do której, do którego angażuje nie tylko uczniów szkoły, ale bardzo serdecznie i mocno zapraszamy też mieszkańców Lubaczowa, dlatego że ta akcja ma um, bardzo konkretne przełożenie e, później na los osób, w imieniu których e, piszemy te listy. E, Rzeczywiście udaje się, mm, udaje się wywalczyć dla nich wolność. I, a Młodzieżowa Rada Miasta dlatego, że też naszym celem jest, są działania obywatelskie. Bardzo wierzymy w to, że liczą się oddolne inicjatywy i że my właśnie w tak, działając w ten sposób jesteśmy w stanie pomóc innym ludziom.
Zna Pani pra- e, jakieś takie podstawowe prawa człowieka?
No, no oczywiście każdy z nas zna podstawowe prawo do nauki, prawo do jakiejś minimalnej przynajmniej prywatności, prawda? Prawo do opieki zdrowotnej.
E, Jakie są podstawowe prawa człowieka?
Wydaje mi się, że prawo do życia, prawo do opieki zdrowotnej, prawo do nauki.
Według mnie najważniejsze podstawowe prawa człowieka to prawo do wolności wyznania religii, prawo do przemieszczania się, no, prawo do swobody wyznania, tak jak wspomniałem.
Kiedy jest Dzień Praw Człowieka, czy wiesz?
Chyba dziesiątego grudnia.
dziesiątego grudnia.
Jakie organizacje działają na rzecz praw człowieka?
Rzecznik Praw Obywatelskich, UNICEF, NATO wiem, że jakoś tam wspiera, a jeszcze jedna organizacja taka ważna, ale sobie zaraz przypomnę.
Na pewno O N Z, UNICEF.
Był Pan świadkiem sytuacji, gdzie prawa człowieka były naruszone?
Znaczy niejednokrotnie w pracy są różni pracodawcy i jeśli chodzi o pracę prywatną, z reguły tam narusza się prawa człowieka, jeśli chodzi o prawa chociażby pracy w niedzielę, prawda?
Tak. A co w takiej sytuacji możemy z- zrobić? Do kogo się możemy zwrócić?
No na pewno do organizacji rządowych, jak i pozarządowych. No mówię, Rzecznik Praw Obywatelskich, na pewno jakieś sądy pracy, no wiele.
Spotkałeś się z sytuacją, gdzie prawa człowieka zostały naruszone?
Ja osobiście nie. I mam szczęście, znaczy mam taką nadzieję, że się nie spotkam.
A w szkole, gdzie możemy się do kogo zwrócić?
Pani pedagog, wydaje mi się. A później to pójdzie dalej.
A czy ludzie obok nas reagują, jeżeli czyjeś prawa zostały naruszone?
Wydaje mi się, że tak.
Czy warto organizować takie akcje jak Maraton Pisania Listów i dlaczego organizujemy takie wydarzenia?
Na pewno warto, dlatego że nie wiem, czy część z Państwa się orientuje, w tamtym roku w naszej, znaczy w jednej ze szkół, w zespole szkół był organizowany maraton pisania listów w obronie kilku bohaterów, dlatego że zawsze wybierałam sobie kilku bohaterów spośród listy proponowanej przez Amnesty. I w tamtym roku też otrzymaliśmy informację, że dzięki akcji i dzięki maratonowi jeden z uwięzionych został uwolniony i to był efekt właśnie tych działań.